Hej siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku informacyjnym o FS22. Wiem, że troszeczkę zaniedbałem temat i gdzieś tam na bieżąco nie wrzucałem wam tych newsów u siebie na kanał, ale spokojnie, wszystko trzeba powolutku nadrobić. Pomyślałem, że też nie ma sensu jakby 2 miesiące przed, czy tam 3 miesiące przed premierą to wszystko starać się wałkować i tak dalej. Najlepiej będzie, jak będziemy na bieżąco na żywca sobie lecieli gdzieś tam już bliżej premiery. A do premiery już całkiem niedużo nam zostało. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się w dużej mierze tym, co Farming Simulator 22 będzie nam oferował, jeżeli chodzi o kreowanie naszej postaci, a zmian jest całkiem sporo. Bo o ile wcześniej mogliśmy sobie gdzieś tam drobne, wizualne jakby rzeczy zmieniać w stylu koszula, czapeczka, okulary, tak teraz będzie tego troszeczkę więcej, bo będziemy mieli fryzury, brody, wąsy, stroje, zaczynając od zwykłych strojów, takich normalnych, że normalnych, od takich, kończąc na takich totalnie firmowych, spersonalizowanych całych kombinezonach, nie wiem, różnego rodzaju marek. Będziemy mieli też rękawiczki, okulary i nakrycia głowy. Tak jakby nakrycia głowy były już też do tej pory. Patrząc tutaj na te screeny, które mamy na poście, który nam został udostępniony, no to już widzimy tutaj, że będziemy mieli do wyboru oczywiście kolor skóry. Lecąc dalej, na lewą stronę mamy tak. Tutaj będą włosy, broda, wąsy, koszule prawdopodobnie, t-shirty, spodnie, buty, czapki, nawet kapelusze widzimy. No i rękawiczkę. Rękawiczki tam były też wymienione. Także tutaj jeżeli chodzi o stroje męskie, no to wygląda to całkiem nieźle, chociaż no ja bym chciał jakąś szerszą personalizację. Czyli tak, no tutaj mamy łysego, jakby fajnie, że o wszystkich pomyśleli. No a co tam, nie? <laughs> Dobra, no tutaj mamy kolor włosów, też będziemy mogli sobie wybierać, więc też spoko. Jeżeli chodzi o brody, to zastanawiam się, czy tutaj będzie też możliwość jakby wrzucenia w jakiś sposób DLC-ków, żeby DLC mogły jakoś ingerować na przykład właśnie w te rzeczy, jeżeli chodzi o ubrania i o wygląd, personalizację postaci, to by było też całkiem spoko. Chociaż no zobaczymy, nie? Jakby tam no niektóre DLC-ki gdzieś tam wpływały na to, chociażby widok z trzeciej osoby, gdy sobie robimy na przykład. Ewentualnie uniwersalny pasażer też jakoś ingerował nam tutaj. No zobaczymy, co z tym dalej będzie, nie? Lecąc dalej, mamy tutaj oczywiście wąsy, brodę. I to są te stroje, o których mówiłem, no bo zobaczcie, czy wcześniej mogliśmy sobie tak zrobić chłopka? No nie mogliśmy sobie tak zrobić chłopka. Taki trochę Francuzik mi się wydaje, rękawiczki, fajnie, fajnie to wygląda. No i tutaj nam się odkrywa cała paleta naprawdę mega zarąbistych z takich strojów totalnie, nie? Zrobionych, nawet pszczelarski mamy tutaj strój. Mamy też z tego co widziałem, o jest strój pilarza, tutaj będziemy mieli od Stihla, także mega spoko to wygląda. I dalej przechodząc, to tutaj mamy takiego To do kościoła bardziej. To już po kościele albo przed kościołem, bo buty inne, nie? Ale jest personalizacja. Kapelusik jest. Możemy sobie tutaj zobaczyć, jak będą wyglądały spodnie. Tutaj są dalej markowe, tutaj są standardowe. Lecąc dalej mamy standardowe obuwie. I tutaj mamy markowe, czyli jakby marki, które chciały, mają jakby swoje takie spersonalizowane, totalnie pod siebie obrandowane stroje w stylu właśnie chociażby jakieś ogrodniczki, koszula, czapeczka, rękawiczki i buty. No i tutaj mamy też taki strój bardziej roboczy, bo jeżeli chodzi o markowe, no to mamy czapeczki, które były już do tej pory, ale mamy też kaski właśnie, jeżeli chodzi o sprawy związane z obróbką drewna. Także no tutaj wydaje mi się, że bardzo fajny ukłon w stronę właśnie ludzi. O, zobaczcie to. Może będą jakieś krosy? No to taki bardziej krosowy ten hełm tutaj. Ten jakiś motorek. To jest chyba kask jokeja. Także na koniu też będzie można sobie to spersonalizować. No i teraz, czy my będziemy mogli... Bo teraz wchodząc do gry mogliśmy zmieniać coś na postaci. A pytanie teraz, czy jak już będziemy w grze, czy będziemy mieli możliwość gdzieś tam z poziomu menu na przykład spersonalizowania ponownie, nie? No i mamy okularki. Napiszcie, możecie napisać w komentarzach, które okularki wy byście wybrali dla siebie, zaczynając od tych, czyli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No ja bym wybrał dla siebie prawdopodobnie 3. Prawdopodobnie trójkę. Chociaż bardziej te, które mam ogólnie teraz, są bardziej jak jeden, ale czarne, nie? No swoje ulubione marki, no i tutaj mamy te stroje markowe, co mega fajnie, no zarobiście to wygląda, mi się mega podoba. I mamy tak, Fendta Claasa, tutaj Case'a mamy i Husqvarna. Husqvarna, tak jak mówiłem, strój dla pilarza. A tutaj mamy Masejki, John Deere'a, Massey Ferguson, New Holland i Valtra. A to co to będzie? Nie wiem, co to będzie. Dobra. Idziemy sobie dalej. No tutaj mamy marynarki, jakieś takie też stroje robocze. No i oczywiście nie może zabraknąć naszych pań, bo stroje dla pań też oczywiście będą, jak najbardziej, więc no kobiety tutaj nie zostały w żaden sposób jakby pominięte w tym wszystkim. Jakby jest dużo pytań takich, które odpowiedzi poznamy prawdopodobnie dopiero w momencie premiery gry, no ale pomysł mają bardzo fajny. Jakby jeżeli wam się podoba to, co oni zrobili i to, że wam w taki sposób to zaprezentowałem, to wiecie co robić. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję kanału i zapraszam na kolejny odcinek z informacji o FS22. Nara!